Jarosław Pasza Jarząbkowski, zawodnik Virtus Pro. Dzień dobry. W tym roku w półfinale, w zeszłym zwycięzca.
Witam bardzo. Tak jest, no niestety, no. To, tak, tak, tak czasem bywa w tym, tak?
Trudne to jest? Dochodzenie do półfinału? To jest ciężkie wyzwanie.
No, jedno z najcięższych w moim życiu, tak? Poświęciłem się temu od trzynastu lat, no, niezmierna praca, praca, praca. Gram, jesteśmy ekipą pięcioosobową, więc wiele, wiele wyrzeczeń, jak i rodzinnych.
Naprawdę? Bo wydawało mi się, że jak się gra na komputerze, to się gra nie, dla przyjemności, ale nie, nie żeby z tego żyć.
No by, była, była przyjemność, tak? Kilka lat przyjemność, ale do tej pory jest przyjemność. Najważniejsze jest wytrwałość w tym czymś, co się robi przede wszystkim, ale to jest, to jest męczące na swój sposób i dużo, dużo się straciło w życiu prywatnym, jak i przyjaciół, ale coś za coś.
To ile godzin dziennie poświęcacie na to, żeby grać w takie gry jak te strzelanki, o których jest mowa?
Mhm. Mamy wyznaczony swój taki terminarz, można powiedzieć, że trenujemy od niedzieli do piątku. To jest kilka dni, gramy, staramy się grać po sześć godzin dziennie, siedem, ale są, są dni, w których gramy po piętnaście.
Ale to co, to, to ktoś wam donosi jedzenie w trakcie?
Ale to tylko... Nie, nie, no ja na przykład, ja na przykład trzymam dietę, można powiedzieć. Nie, nie jestem takim graczem komputerowym, który na przykład potrafi zjeść chipsy i sobie dalej siedzieć przed komputerem. Tylko już jesteśmy dorośli i wiemy, wiemy, wiemy co z czym łączyć, żeby nie zapuścić się.
A to dobrze się na tym zarabia?
E, można zarobić, tak, ale
Ale o jakim rzędzie wielkości mówimy w skali miesiąca, albo w skali, w skali roku, albo w skali kwartału?
to...
Bo nie, nie rozumiem, gdzie jest ten model biznesowy.
Mhm. E, to wszystko zależy od sponsorów. My na przykład gramy w rosyjskiej organizacji.
Mhm.
Dziwnie to brzmi, tutaj jesteśmy w Polsce. Nie jest też tak rozwinięte jak trzeba. Mam rodzinę swoją, jakoś z tego tam staramy się, staramy się żyć, ale na dzień dzisiejszy nie jest, no można tak powiedzieć, nie, nie jest na razie jeszcze tak rozwinięte jak w Azji, tak?
Czyli po prostu jesteście, jesteście pracownikami firmy, dla której gracie w gry.
Bo tam są już, można naprawdę dobre pieniądze zarabiać, ale w Polsce to jest na, na dobrej drodze, żeby, żeby solidnie sobie żyć i
A jakie pieniądze zarabiają Azjaci?
e, nie wiem, tam są rekordziści, wiem, że zarabiają jakieś chyba, nie wiem, no miliony, ale nie są to dokładnie jakieś takie potwierdzone informacje.
Mhm. Pół miliona ludzi przewinęło się przez katowicki Spodek w ciągu tego weekendu. E, to tylko po to, żeby oglądać yy, strzelanki, tak? Znaczy nie tylko strzelanki, no ale głównie, żeby patrzeć na to, co, jak te zespoły funkcjonują.
Aha, aha.
Ile osób jest w zespole? Jak długo trwają przygotowania do takiego wydarzenia?
My gramy w pięcioosobowej drużynie i mamy jeszcze trenera swojego, który czuwa nad wszystkim.
A po co jest trener?
No, trener jest od analizy gry przeciw, przeciwników, od, e, sprawdza, sprawdza, sprawdza na bieżąco, co, jakie ich słabsze strony są. Organizuje loty, hotele, cały budżet planuje, żeby powiedzieć właśnie organizacji, na co potrzebne są pieniądze. To jest od wszystkiego można powiedzieć, a my jesteśmy tylko skupić się i, i strzelać takie tak zwane headshoty.
Co to są headshoty?
Headshoty to są Jak, nie wiem, jak panu to wytłumaczyć, no po prostu trzeba strzelić w głowę przeciwnikowi.
Aha. No to, to dosyć brutalne.
Dziwnie brzmi, ale, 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 ale do brutalności to raczej daleko.
Mhm. A to jak słyszycie takie propozycje, jak pan słyszy taką propozycję Rzecznika Praw Obywatelskich na przykład, żeby ograniczyć dostęp dzieci do brutalnych gier, to pan byłby za tym?
Tak.
Z większą kontrolą, tak jak na przykład, nie wiem, przy papierosach czy przy alkoholu.
Nie, nie wydaje mi się na... Mhm. Nie wydaje mi się, ja gram, znam mnóstwo ludzi, nie, miliony, miliony graczy. Mam do czynienia z tym na co dzień, gram w grę od trzynastu lat, więc to wszystko zależy od osobowości, charakteru i przede wszystkim, nie wiem, co się z domu wyniosło, jak rodzice nas wychowali. Nigdy nie miałem żadnego pociągu, żeby kogoś, nie wiem, zastrzelić, bo coś mi w gry nie poszło, tak? Wszystko się wynosi z domu, jak jest normalne wychowanie, to nie, nie widzę problemu, po prostu chyba komuś się nudzi, żeby jakieś wymyślać reg- przepisy, reguły i coś zmieniać.
Mhm. Ile jest podobnych turniejów do tego katowickiego w ciągu roku?
Są taki, można powiedzieć, że to był major, taki główny turniej. Cztery turnieje, trzy, cztery turnieje w roku. To jest jedyny turniej w Polsce, a reszta po całym świecie jakoś się rozchodzi.
I to są, to są głównie państwa azjatyckie, czy to też są Stany Zjednoczone? Czy...
Z całego świata, z całego świata drużyny się zjeżdżają, bo przede wszystkim najlepsze drużyny.
A co jest główną wygraną?
W tym roku tam e, wczorajsza szwedzka ekipa wygrała chyba sto tysięcy dolarów, jeśli nie mylę.
A na tych zagranicznych edycjach są wyższe wygrane, czy?
W naszej akurat, w naszej, naszej dyscyplinie, czyli Counter-Strike, mhm. na razie, na razie nie ma właśnie większych nagród.
Mm. Jarosław pasha Jarząbkowski, zawodnik Virtus Pro, w tym roku półfinał. Gratuluję i oby było jeszcze lepiej w przyszłym roku.
Dziękuję ślicznie.
Za chwilę informacje sportowe. Proszę z nami zostać.